Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś jest poniedziałek, ósmego września, święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. To wyjątkowy i radosny dzień, w którym Kościół wspomina narodziny tej, która stała się matką naszego Zbawiciela. Maryja, od początku wybrana przez Boga, przyniosła światu światłość, Jezusa Chrystusa. To święto przypomina nam, że każdy człowiek jest darem Boga i ma swoje miejsce w Jego planie zbawienia. W Polsce to dzień szczególny, to właśnie Maryja przemówiła w Gietrzwałdzie, a także w tym dniu wspominamy koronację cudownego obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Trwa również nowenna do Matki Bożej Bolesnej, dziś jej trzeci dzień. Dlatego z ufnością powierzajmy jej nasze troski, cierpienia i intencje, prosząc, aby tak jak ona nauczyła nas wiernie trwać przy krzyżu. W tym duchu zapraszam do wspólnej modlitwy, litanii do Krzyża Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami, Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami, o święty krzyżu, broń nas, o błogosławiony krzyżu, broń nas, o cudowny krzyżu, broń nas, o krzyżu, drzewo życia, broń nas, drzewo uznania dobrego, broń nas, ozdobo całego chrześcijaństwa, broń nas, narzędzie naszego odkupienia, broń nas, źródło wszelkiego błogosławieństwa, broń nas, pociecho wszystkich strapionych, broń nas, postrachu złych duchów, broń nas, katedro cierpliwości, broń nas, obrono chrześcijan, broń nas, kluczu do Królestwa Niebieskiego, broń nas, ucieczko we wszystkich uciskach i pokusach, broń nas, nadziejo grzeszników, broń nas, światło sprawiedliwych, broń nas, odpoczynku doskonałych, broń nas, pociecho cierpiącego Kościoła, broń nas, chwało zwycięskiego Kościoła, broń nas, przewidziany przez patriarchów i proroków, znaku naszego zbawienia, broń nas, radości apostołów, broń nas, korono męczenników, broń nas, wesele wyznawców, broń nas, tarczo dziewic, broń nas, zadatku wiecznego szczęścia, broń nas.
Krzyżu Święty, któryś był skropiony krwią Jezusa Pana, broń nas. Krzyżu Święty, któryś nam wieczną szczęśliwość przygotował, broń nas. Krzyżu Święty, któryś był godny nosić Zbawiciela świata, broń nas. Krzyżu Święty, na którym śmierć pokonaną została, broń nas. Jezu Chryste, ukrzyżowany Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, któryś cierpiał hańbę krzyża, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś Ojcu Twemu Niebieskiemu posłuszny był aż do śmierci krzyżowej, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś ciałem Twoim na krzyżu za grzechy nasze zapłacił, zmiłuj się nad nami. Jezu, który wyrok śmierci na nas wydany przybiłeś do krzyża, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś przez krzyż Twój zwyciężył szatana, zmiłuj się nad nami. Jezu, któryś nas przywiódł przez krzyż do wolności synów Bożych, zmiłuj się nad nami. Jezu, kapłanie, któryś przez własną krew do świątyni wstąpił i dla nas wieczne zbawienie uzyskał, zmiłuj się nad nami. Jezu, który ze znakiem krzyża przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu, od grzechu wszelkiego, wybaw nas, Jezu, od zasadzek nieprzyjaciela wiecznego, wybaw nas, Jezu, od wiecznego potępienia, wybaw nas, Jezu, od bojaźni śmierci, wybaw nas, Jezu, przez krzyż Twój święty, wybaw nas, Jezu, przez pięć ran Twoich, wybaw nas, Jezu, przez krew Twoją, wybaw nas, Jezu, przez śmierć Twoją, wybaw nas. Jezu, my, grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu, abyśmy zawsze byli prawdziwymi miłośnikami Twego krzyża. Ciebie prosimy, abyśmy w niczym chwały nie szukali, tylko w krzyżu Twoim świętym. Ciebie prosimy, abyś nas mocą Twego krzyża świętego od wszelkich niebezpieczeństw ciała i duszy uwolnić raczył. Ciebie prosimy, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Boże, Ty w zgorszeniu krzyża objawiłeś swoją niewysłowioną mądrość. Spraw, abyśmy do głębi przeniknęli chwałę męki Twojego Syna i z ufnością chlubili się Jego krzyżem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Dziękuję za wspólną modlitwę w tym pięknym dniu, Dniu Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Niech Maryja, nasza Matka, otacza Was swoją opieką i prowadzi do Jezusa. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie umocnieniem, zostaw ślad swojej obecności, komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. Razem tworzymy tutaj wspólnotę modlitwy, która codziennie gromadzi się o poranku. Do zobaczenia.